Wyrok w sprawie pani Marine Le Pen budzi następujące refleksje. Otóż przede wszystkim w tak zwanej tfu demokracji lud tfu może sobie wybrać, kogo chce na prezydenta i wtedy go, prawda, muszą wypuścić. Natomiast we Francji nie ma, jak widać, tfu demokracji, tylko jest nomokracja. I prawo mówi, że lud może wybrać tylko tego, kogo mu wolno, prawda? I to jest nomokracja, czyli rządy prawa, które są ważniejsze niż rządy tfu, ludu. Natomiast takie rządy prawa wtedy mają sens, kiedy prawo służy temu, żeby była sprawiedliwość, a nie temu, żeby wykorzystywać prawo do walki politycznej. Otóż w tym przypadku proszę zwrócić uwagę, że pani Le Pen nikogo nie zabiła, nikogo nie pobiła. Ona tylko niewłaściwie użyła środki unijne, zgodnie z tym, co mówi Unia Europejska. Okej. Jeżeli ona przekręciła w ten sposób trzy miliony euro, no to powinna dostać grzywnę dziesięć milionów euro, żeby to pokryć z nawiązką, prawda? Nie skazywać jej na więzienie. No po co trzymać więzienie z powodów przecież nie kryminalnych, tylko czysto, czysto finansowych. No ale przecież, jeżeli byśmy ją skazali na więzienie, ona startowała w wyborach na, na posła, no to na przykład w Wielkiej Brytanii jest tak, że jeżeli lud ją wybierze, to ona wtedy jest z więzienia dowożona na każde posiedzenie parlamentu, prawda, i odwożona z powrotem, z powrotem do więzienia, no bo zakaz jej startu w wyborach to nie jest kara na nią, tylko kara na jej wyborców. No. Na tym polega <laughs> demokracja, że ludzie mogą sobie wybrać. No ale byłoby głupio z drugiej strony, żeby to prezydent był dowożony na każde działanie jako prezydent. W związku z czym rozumiem, że tutaj nomokracja jest ważniejsza od półdemokracji. Mi się to nawet podoba. Tylko powtarzam, to może działać wtedy, kiedy sędziowie działają w imię sprawiedliwości. Natomiast ten wyrok, czyli zamiast wysokiej grzywny, więzienie, w zawieszeniu to wiadomo, że ona do więzienia nie pójdzie, ale ten wyrok jest tylko po to, żeby formalnie uniemożliwić jej start w wyborach. Otóż nie można wykorzystywać prawa do działań politycznych, a to właśnie zostało zrobione. Takie są niestety metody we Francji i niestety to samo jest w Polsce.